One to flagowy model smartfona od HTC. Widać na pierwszy rzut oka, że mamy do czynienia ze sprzętem z najwyższej półki. Jakość wykonania robi wrażenie. Obudowa wykonana jest z matowego aluminium. HTC postanowiło nie brać udziału w wyścigu na największy ekran, decydując się na przekątną 4,7 cala. Dzięki temu telefon świetnie leży w dłoni i bez problemu można obsłużyć go jedną ręką. Ekran ma zawrotną rozdzielczość 1920 na 1080 pikseli. Wyświetlacze Full HD przestały być wśród telefonów rzadkością, ale zwykle mają większe rozmiary. Gęstość pikseli w przypadku One jest tak duża, że krawędzie czcionek są całkowicie gładkie nawet z bardzo bliska. Kolory, kontrast i kąty widzenia sprawiają, że jest to jeden z najlepszych wyświetlaczy, jaki trafił do telefonu. Mimo wysokiej rozdzielczości telefon działa całkowicie płynnie, a to dzięki bardzo szybkiemu czterordzeniowemu procesorowi Snapdragon 600 i 2 GB pamięci RAM. Filmy Full HD i najbardziej zaawansowane gry nie stanowią dla HTC One żadnego wyzwania. Przyjemność obcowania z multimediami poprawiają głośniki stereo umieszczone nad i pod ekranem. Słychać wyraźną różnicę w porównaniu z telefonem z głośnikiem monofonicznym umieszczonym z tyłu. Podczas oglądania dłuższych filmów przydatne może okazać się etui na telefon, które pozwala ustawić go pod odpowiednim do oglądania kątem. Nie można zapomnieć o wbudowanym w HTC One aparacie. Uruchamia się natychmiast. Zdecydowanie lepiej od konkurencji radzi sobie ze zdjęciami nocnymi i w ciemnych pomieszczeniach. Ma również cały szereg unikatowych funkcji, pozwalających wykonać zdjęcie z najkorzystniejszym wyrazem twarzy osób fotografowanych, usunąć niechciane elementy z tła, bądź nagrać 3-sekundowe filmiki podczas robienia każdego zdjęcia i automatycznie zmontować je w zgrabny wideoklip z podkładem dźwiękowym. Kierowcy ucieszą się z uchwytu samochodowego, który jest godnym flagowego modelu dodatkiem. Automatycznie włącza tryb samochodowy w telefonie, ale może służyć również jako stacja dokująca na biurko, która zapewni, że telefon będzie zawsze naładowany. Telefon HTC One jest dostępny w sieci Play.